Bezpieczna kryjówka. Fragment. Pewnego dnia, wracając z ojcem ze spaceru, ujrzeliśmy grotę Markt otoczone podwójnym kordonem policji i wojska. Przed targiem rybnym stała ciężarówka, do której wsiadali mężczyźni, kobiety i dzieci, wszyscy z żółtymi gwiazdami. Nie było żadnego widocznego powodu, dla którego wybrano akurat to miejsce o tej porze. Ojcze, ci biedni ludzie! Wykrzyknęłam. Policjanci rozstąpili się i ciężarówka odjechała. Patrzyliśmy za nią, aż zniknęła za rogiem. Ci biedni ludzie, powtórzył jak echo ojciec. Ze zdziwieniem spostrzegłam, że ojciec przygląda się żołnierzom ustawiającym się w szeregu do odmaszerowania. Żal mi tych biednych Niemców. Dotknęli źrenicy oka Bożego.